Widzisz, fajnie latasz, Przemysław, podoba mi się to, że wygląda na to tak, jakbyś siedział w kabinie, nie? No zazdroszczę ci tego i tak patrzę na ciebie, ciebie rajcuje to, że latasz. Ja jeszcze odczuwam stres. No może mi to przejdzie i faktycznie kiedyś no, będę latał tak jak ty.
Słuchaj, bo ja zawsze, tak jak ci mówię, to <laughs> nagrywam cały czas.
Nagrywałeś to?
<laughs> Słuchaj, bo ja zawsze jak sobie wyobrażam, jakbym siedział w tym samolocie i dlatego to tak wiesz, tak.
Ja wiem. Powiem ci, nie mam tego daru. No nie mam, bo jak patrzę, jak ty to robisz, naprawdę to... Widzisz, ty gdzieś polecisz, przyfisiujesz i ty go odzyskasz, a ja zrobię coś takiego, ale ja nie wiem, gdzie on leci.
Dzięki. <laughs> No spoko, no ale to wiesz,
Nie, autentiko, nie? I nie, no to trzeba wypracować, to trzeba latać, to jest trening, nie?
to trzeba tak, trochę trzeba polatać. To trzeba trochę polatać. Chociaż powiem ci, że nie zawsze uda się wyratować. To zresztą też wiemy, ale też ten. Dzień dobry. Z kolegą Jarosławem, nie wiem tutaj jak to nam pomontuje, tak będzie widać, ale tu kolega Jarosław.
Cześć.
Słuchajcie, na tym moim pierwszym lotnisku jesteśmy. Dzisiaj zostały zabrane tylko te maleństwa. P40 został naprawiony. Spitfire, pierwszy jego tutaj, czy drugi lot i tutaj jeszcze się ukrywa nam Mustang, te maleństwa. No i tak sobie właśnie rozmawiamy na różne tutaj tematy odnośnie latania, modelarstwa, zachowań i ja powiem tak, tu chciałem powiedzieć, właśnie nie pamiętam, chyba nie mówiłem, jak ja zaczynałem, bo to przy tych maleństwach wrócił temat pierwszego modelu i ja wiem, tutaj ktoś napisał, że na pierwszy nie, że może drugi, a może jest za mały. Im więcej latam, im większą ilością modeli różnych latam, to dochodzę do wniosku, że tak na dobrą sprawę to dużo to siedzi w głowie. Czy ten samolot jest duży, czy mały, ma to pewne znaczenie, ale nie aż tak duże. I wiecie <laughs> co chciałem powiedzieć? Mój pierwszy lot to się odbył w tym miejscu. W zasadzie tam, o, bym pokazał, tam u góry. Tam u góry to było. I powiem tak, jak pierwszy raz tutaj przyjechałem, jak pierwszy raz samolotem poleciałem, to on w ogóle nie poleciał właściwie. Bo on tylko wzbił się do góry i od razu spadł na dół. I tak 3 razy. I wtedy doszedłem do tego i tu się zgadzam, że trzeba zacząć od symulatora. I dużo czasu wtedy spędziłem na tych symulatorach. No ale dobra, nie o tym miało być, tylko miało być o tych małych samolocikach. Bo już też pewne doświadczenia z nimi mam, zaczynając od tego, że trochę już nimi polatałem i ponaprawiałem. Właściwie to głównie ten egzemplarz. Okazuje się, że dają się one zbindować z moją aparaturą, tym Zorro, który ma moduł 4 w jednym i bez problemu daje się to zrobić. Co w zasadzie jest raczej bez wpływu na samo latanie.
tego samolotu. Natomiast mam pewne podejrzenia, że chyba zakres wychyleń na tych oryginalnych aparaturkach jest trochę większy niż na tym Zorro, ale to jeszcze to da się zmienić. Okej, silniki zwykłe, szczotkowe, serwa są proporcjonalne, aparatury proporcjonalne, bardzo mały koszt, bo tutaj rzędu powiedzmy z dwoma akumulatorkami takiego samolociku 400 zł i naprawdę wydaje mi się, że to nie jest zły pomysł, żeby to był pierwszy samolot. Mało kosztuje, fajnie się lata. Przed chwilą latałem tutaj prawie 10 minut, gdzie akumulator nie był nowy. A co najważniejsze, jest stabilizacja, czyli dla początkującego jest mega sprawa i pewnych rzeczy tutaj, pewnych nawyków możemy tutaj nabyć, latając właśnie takim maleństwem. To by było tyle w temacie takiego tej części mówionej. To następny samolot i polatać. Zobaczymy, co te maleństwa tutaj w tą pogodę nam pokażą. No oczywiście no, jakoś nie będę zaskoczony, jak będzie wszystko w porządku. No. Pół gazu. Jedno, co w nich trzeba pilnować. Dobra. Myślałem, że będzie go... Silnik musi być włączony. Tak gdzieś na połowę obrotów, bo u nich słabo jest z szybowaniem. No i zobacz. Jaro, chodź tutaj <laughs> bliżej, bo ja to tobie pokazuję.
Ja cię obserwuję cały czas.
No ja jestem dziś niegrzeczny dla ciebie.
Nie.
Zobacz. Pyk, trochę pociągnę do góry, idzie do góry. Na pół gazu, na spokojnie. W prawo, to chcemy w prawo. W lewo, to kręci w lewo. Zobacz, i teraz uwaga, pokazuję jeszcze jedną rzecz, tylko zawrócę sobie. Pyk, puszczam, patrz, nic nie robię, nic nie robię. On leci, trochę ma tendencję, żeby iść do góry, no trudno. Teraz chcę, żeby pójść w dół, to w dół dajemy. Do góry chcę, do góry. Ups. Dobra, no jest mała prędkość, no ale też nie chcę, żeby on jakoś tam za szybko latał. Chcesz spróbować? Trzymaj. Delikatne ruchy.
No, aha, bo to dobra.
Może nie aż tak delikatne. W dół go trochę daj. Bo idzie do góry.
Uratuj go.
Ale czemu? Gdzie on jest? A tu jest! Nie, zobacz, on sam, jego trzeba byłoby trochę jeszcze wytrymować, bo on ma taką tendencję, żeby iść do góry. Lepiej, żeby szedł jedna, znaczy właściwie to każdy indywidualnie.
Pół gazu, na spokojnie. Fajna zabawa z nimi jest. No proszę. Skręć w którąś stronę. Bez nerwu. Będzie dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze. <laughs> Nie no, spróbuj nie wylądować, czy...
Trzymaj. No dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
<laughs>
Za szybkie to jest dla mnie.
No, co?
Normalnie jeszcze za szybkie.
Nie no, co ty, przecież to jest wolniutki. Lądujemy. Mały gaz, lekko w dół.
Nie no, w sumie faktycznie, no można go w rączkę złapać.
Dobra, i wylądował.
Fajne.
Dobrze. No i nawet śmigło nie odpadło. Dobrze jest. No dobra, po naprawie P40, tutaj tak. <laughs> Oczywiście, jak to z Chińczykami, część została zamówiona, przyszło coś innego. Na szczęście dało się wylutować. Po pierwsze dało się wylutować uszkodzony element. Po drugie w tej płycie, która przyszła, był taki element, więc trzeba było tylko przelutować te części i wszystko w porządku. No bo właśnie, co tam się przytrafiło? To przytrafiło się to, że po pierwsze był uszkodzony silnik, a uszkodzenie silnika doprowadziło do uszkodzenia płyty głównej. No i oto jest cała sytuacja. Także samolocik naprawiony, bardzo fajnie lata, choć powiem tak, że jakoś tak przed chwilą latałem Spitfire'em, to Spitfire był bardziej skłonny do zawracania takiego, no lepiej manewrował. Natomiast tutaj te manewry takie trochę są, bym powiedział, ospałe. No ale dobra, niech i tak zostanie. Spróbujemy jeszcze. To tak trochę się boję akrobacji. Spitfire to coś tam pokazał. Spróbujemy Typhoon, czy P-40. Wow, dobra. <laughs> Tego się nie spodziewałem. No dobra. Jeżeli chodzi coś z tymi lotkami, on ma nie tak.
Okej, trzeba będzie jeszcze popracować nad ustawieniami. <laughs> Tu już może być akumulatorek słaby. Pół gazu spokojnie sobie lata. Zresztą za chwilkę to jeszcze małe omówienie. Dobra. A nie, no. W tym trybie już trochę inaczej lata. A, bo on ma trzy tryby, ale to za chwilkę przy omówieniu. No, nie byłbym sobą, nie? Jakbym czegoś nie zmalował. Ale do odwracanych lotów to za bardzo. Nie, nie ten. Coś te lotki niechętnie działają. Zawraca, ale obrócić się nie chce dać. Ale dobra, to jeszcze zostaje nam tryb manualny.
Flight mode stabilize.
Nie, to ten.
Flight mode horizon. Flight mode acro.
No, dobra, udało się. Nie wiem, czy to będzie widać przy tym maleństwie.
Flight mode stabilize.
Wracaj do mnie. <laughs> No, fajna, fajna sprawa. Jak za taki pieniądz nieduży, to powiem, że bardzo, bardzo, bardzo ciekawa maszynka, bardzo ciekawy model. I powiem tak, to kto pod jednym z filmów ktoś napisał, że na pierwszy to może nie. No a ja się skłaniam coraz bardziej ku temu, że to jako pierwszy model to taki samolocik może być. Już chwilę latam na nim tutaj. I jeszcze ten akumulator tak daje radę. No zobaczymy. Chciałbym do momentu, aż się nie skończy. Dość wytrzymałe, bo tutaj też kilka w dniu dzisiejszym sytuacji było. Oj. Sytuacji takich, w których z takich czy innych powodów to wylądował twardo na ziemi ten samolot. No ale daje radę.
Flight mode horizon.
No, komunikaty są trochę inne, bo <laughs> skopiowałem ustawienia z wcześniej używanego samolotu. Chyba akumulator się kończy. Nie. Nie potrzeba dużo miejsca. W ogóle to miałem, początkowo miałem zamiar pojechać nim na halę sportową polatać, ale no niestety obiekt był zajęty.
No, powiedzmy, że jakąś tam podstawową akrobację można spróbować zrobić, ale to nie jest typowy samolot do akrobacji. Natomiast do takiego przyjemnego, relaksacyjnego polatania jak najbardziej. No, jako że mojej córce się spodobał akurat ten egzemplarz, to będzie moja główna maszyna, którą jeszcze podopieszczam sobie. A w ogóle to sobie popatrzyłem, że można byłoby z niego zrobić bezszczotkowca, ale póki jeszcze to wszystko działa, to nie będę kombinował. Chociaż koszt byłby trochę duży, ale da się to zrobić. To ja to sobie jeszcze polatam bez gadania. Najwyżej. O, widzisz, ten silnik musi się kręcić. Musi się kręcić. Jak nie ma gazu, to zaczyna przepadać na skrzydło już zupełnie inaczej. A patrz, minimalny gaz i już jakoś tak się inaczej zachowuje. Dobra, spróbuję nim wylądować w całości.
No jak śmigłowcy, ładnie.
Dobra, no i co? I ostatni. Ten już latał, ale mało. Mało, bo wtedy było, nie pamiętam co było. Zaraz skończymy temat. No właśnie, tu zaczynam być przekonany, że P40 coś tam jest kwestią ustawienia aparatury. Chociaż nie, w prawo to nie wraca tak chętnie. No dobra, w każdym razie też nie jest wytrymowany do końca. Okej. Zresztą przy takiej jakości tutaj serw i tej aparatury to też nie ma co się czarować, że to trymowanie to prawdopodobnie będzie trzeba robić za każdym razem. No dobra, spróbuję wylądować. Jeszcze raz. Teraz już nie ma gazu. No i wylądował.
Rewelacja to śmigiełko odpadające, naprawdę.
<laughs> No ale to widzisz, tak ma być. No to normalnie pękłoby śmigło. Zresztą
Oczywiście, to już są koszta, tak, a tu
no a tu nasz...
po prostu sprzęcik jest do ponownego użycia.
Tak.
No powiem Ci, przekonałeś mnie, tak jak polatałem, bardzo mi się podobało i powiem Ci szczerze, że chyba sobie go kupię.
Nie będę się rozwodził tutaj nad różnicami pomiędzy poszczególnymi tymi samolocikami, bo według mnie ich nie ma. Tutaj są jednostkowe, tak? Czy jeden chętniej zawraca w prawo, drugi w lewo, czy jeden ma troszeczkę mocniejszy silnik. To już są jednostkowe różnice w tych pomiędzy egzemplarzami. Natomiast jeżeli komuś się bardziej podoba taki zielony, to zielony sobie kupuje. Jak ktoś kupi sobie niebieski, to będzie miał niebieski. A one latają wszystkie bardzo podobnie. Dobrze, nie będę was tutaj już męczył swoimi spostrzeżeniami, wynurzeniami na temat tych malutkich samolocików. Ja jestem zachwycony, naprawdę.
Wiem, że jak niedługo wyjeżdżam na weekend, to zabieram ze sobą to maleństwo i wiem, że nawet na parkingu tym można polatać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jakie tam będą sytuacje. Jak się uda, to coś nagram i puścimy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć! Jaro, pożegnaj się.
Cześć.